Hej, cześć, z tej strony Miedziak. Jest to kolejny odcinek z betowania. Jestem dziś na Skinproject i na Csgovac, tradycyjnie. Jest dosyć wcześnie. Przegrałem dzisiaj z 90 itemów rano zrobiłem, no tam nie wiem, 5 stron, 6, 7 może tych skrzynek i tam kałacha. Zrobiłem z tego 20 chyba 3 strony. No i dużo skinów takich po 1 euro też. Ale oczywiście musiałem to wszystko przegrać. I zostało mi 120 może itemów. Plus kałach. Dobra. Wbijamy. Dobra, biją mnie tu. Mam nadzieję, że to wygram. Jestem już tak dużo na minus. Trzymajcie kciuki. Muszę coś wygrać, żeby był specjal na 100 widzów, bo już blisko 100 widzów. Bliziutko. Piszcie, jaki chcecie specjal na 100 widzów. Trzymajcie kciuki. Jeśli wygram, to ten famas leci do was po tym odcinku. Więc proszę, proszę, proszę. No i znowu dwa te okna. No niestety. To widzimy się w kolejnej puli, no. Dobra, już jestem. Snajpię kałachem. Dobra, nie snajpię. Dobra, chciałem snajpić kałachem, lecz jak widzicie, bym miał z 30%. Więc to jest 30, kałach 2 euro. No, tak z 30% bym powiedział. Tutaj ma, nie wiem, czy 1 euro. 21%, więc ja bym miał tak z 30, 40 może. Proszę, żebym to wygrał. Jeśli wygram, to skrzyneczka leci na giveaway. Tu, tu, tu. No i niestety przegrałem. Po raz kolejny. Ekwipunek się kurczy. Tutaj zobaczmy historię. Bóg biznesu po raz kolejny wygrywa. Nie, może wam pokażę też moje gry. Co dzisiaj mi się udało wygrać. No bilans fajny, nie? Tutaj taki low becik. Tutaj też taki. No ale na małym procencie. No i tutaj już nie z dziś. Dwa bety dzisiaj tu wygrałem. Tylko dwa? Wydało mi się, że więcej. Nie, tu więcej wygrałem. Coś się zepsuło.
Coś się zepsuło, ja tu więcej betów wygrałem. No, coś się zepsuło. Tu dużo, dużo betów wygrałem dzisiaj. Dobra, tutaj może też jeszcze raz betniemy. Ale to skupmy się tu. Losowanie. Dzisiaj nie mogę coś... Przepraszam, mój pies szczeka. No, w końcu. Widzimy się w kolejnym becie. Dobra, już jestem. No, 2%. Niezbyt dużo szans. Na 10 euro. Jak wygram, no to niech będzie te dwa skiny do was. O, ten jeden skin do was, jak to wygram. O, to nawet ten. Nie, Asimov, nie. Nitro. Tak, Nitro. Albo ten gajrek dla jednej osoby, a dla drugiej dam 5-7. Tylko muszę to wygrać, więc trzymajcie kciuki. No, przegrałem. Tak jak myślałem. No, tutaj nie wiem, czy snajpić. Niby gamma case. Ale nie wiem. Może uda się na low. No, tutaj wbijemy zaraz. Aha, to już odcinek będzie dłuższy. Tak z 10, no z 10 minut, ale mało betów będzie. Więcej właśnie pogaduszek. Taki jak teraz, że z 40 sekund będziemy czekać na beta. Wbijajcie jeszcze 5 subów i 100 widzów, więc będzie jakiś może giveaway czy coś. No i tu bet dobiega końca. Trzymajcie kciuki. Euro 50, gamma case 30%. To jest już sporo. 30%. To jest dużo. No nie. Który to raz już dzisiaj tak mam. Nie mogę tu się zatrzymać. Tutaj tak przelecieć. Tutaj wbiliśmy, ale to minutę 30 nie będę was trzymał, więc widzimy się w kolejnym beciku. Pora dobiega końca. Ja tutaj też złożyłem. Dobiłem 16 skrzynek, tylko chyba mi nie dobije. Może lepiej, bo i tak bym to przegrał. Nie wiem, czy tu dalej betować. Zbyt duże bety po 10 euro to już na mój budżet zbyt dużo. Trzymajcie kciuki.
No i przegraliśmy. No zaraz mi dobije właśnie te 16 skrzynek. Widzimy się, jak tu z 30 sekund do końca będzie. Dobra, bet dobiegł końca. No. Trzymajcie kciuki. 8,20%. Oto ten, co na waku grał. No i przegrałem. Dobra, widzimy się, jak tam na waku będzie. Pod koniec. Dobra, bet dobiega końca. Tam kolega wygrał. I uwaga. Czy to wygramy? Taki low becik bym powiedział. To ją spami za bardzo. No i wygraliśmy. No, widzimy się w kolejnym becie. Tutaj nie wiem, czy wbiję teraz. Dobra. Jesteśmy. 75 centów wbiłem. Trzymajcie kciuki. No nie mogę tyle przegrywać. Tutaj na dole macie pozdrawia YouTube. I uwaga, czy to wygramy? No nie, po co wygrywać? Lepiej wszystko przegrać, nie? To widzimy się w kolejnym becie. Tutaj przegapiłem losowanie. Wbiłem akurat na Skins Project. Nie wiem, wygrałem czy przegrałem? No, wygrałem. Więc nice. Tutaj 56 sekund, więc widzimy się za chwilkę. No widzicie, przegraliśmy. Po co to snajpić tyle? Po co snajpić? Pulę 3 euro 10? Nie rozumiem. Dobra, trzymajcie kciuki. Jak wygram, jedna kapsułka leci do was. Tradycyjnie. Ile mam beauty kapsułek? No. Jedna kapsułka poleci do was, jeśli to wygram. Więc trzymajcie kciuki. Chociaż nie ma szans. Trzymajcie kciuki. No i przegraliśmy, już nie mam czym betować. To chyba będzie ostatni becik. Nie, są jeszcze skiny, kilka jest, więc widzimy się w puli. 30 sekund do końca. Jeśli wygramy, giveaway jest. Jeśli przegramy, nie ma giveawaya. No tutaj jak wygram, no to giveaway nie będzie, bo tutaj nie ma zbyt puli. Tutaj jest. No dobra, jak to wygram, to zrobię giveaway na te wszystkie skrzynki.
Co obstawiłem. I tam resztę 4 skrzynki, czyli 14 skrzynek będzie na giveawayu. Ale tutaj mam nadzieję, że wygram. No i przegrałem. Nie. Jezu! Nie. Jedno okno. Jedno okno. Ale tutaj może wygram. Też przegrałem. Więc wszystko przegrałem. Ale tak. Zamykam te stronki. Jeśli chcecie tego kałacha na specjal na 100 widzów, to musi być 30 lajków. 40 lajków pod tym materiałem. Wiem, że dużo, ale to w końcu 2 euro. Więc jeśli chcecie, to wbijać lajki. 40 lajków i 100 wyświetleń. I kałach wędruje.